Kanał Ojca
I córki!
Witajcie na kanale Ojca i Córki.
Stoi przed nami całkowicie nowy egzemplarz Kawasaki Ninja siedem Hybrid. Już drugi. Dlaczego? Gdyż w ramach gwarancji Kawasaki wymieniło nam motocykl na nowy.
Zwróćcie uwagę, że ma folię na logo oraz folię na ekranie.
I jak widać na ekranie, ma całe dwa kilometry przebiegu.
Skoro na gwarancję to tamta Ninja hybrydowa ci się zepsuła?
No właśnie nie. Tak naprawdę do samego końca jeździła poprawnie. Tylko że miałem nagrywać filmik o tym, jak działa automatyczna skrzynia biegów w Ninja hybrydowej i okazało się, że w oprogramowaniu tej automatycznej skrzyni biegów był błąd i czasami automat nie umiał przełączyć z jedynki na dwójkę. Ale Kawasaki również wykryło ten błąd, okazało się, że da się go naprawić poprzez upgrade oprogramowania i wezwali mnie do podstawienia motocykla do dealera.
To co, podstawiłeś im ten motocykl?
Tak, umówiłem się, że po świętach Bożego Narodzenia, bo akcja zaczęła się w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, podstawię im ten motocykl i ostatecznie siódmego lutego podstawiłem im do wykonania serwisu, e, tamtą Ninję. E, serwis miał trwać czterdzieści minut, ale jako że to była pierwsza taka akcja wykonywana przez nich, to umówiliśmy się, że ja go tam zostawiam po prostu na dłużej i wracam sobie, e, do domu. Więc przywiozłem oczywiście na przyczepce, to był luty, zimno. Zostawiłem, wróciłem samochodem z przyczepą, pustą przyczepą, e, do domu. Później początkiem marca dostałem telefon, że oni chyba potrzebują, żeby był naładowany do pełna akumulator trakcyjny. W związku z tym czwartego marca odebrałem motocykl po to, żeby jeżdżąc po drogach naładować akumulator trakcyjny do pełna. Przejeździłem kilka dni i przyszedł czas, że akumulator był naładowany do pełna i można było zawieźć tamten motocykl z powrotem do Kawasaki.
I kiedy im podstawiłeś tamten motocykl?
trzynastego marca w końcu zawiozłem im ten motocykl drugi raz, już w pełni naładowanym akumulatorem i zajmowali się tym motocyklem nadal. Nie potrafili sobie poradzić z aktualizacją oprogramowania. Do dziś tak naprawdę nie wiem, co było powodem, czy to był błąd w sztuce, czy akurat tamten egzemplarz był mega oporny na aktualizację, ale ostatecznie Kawasaki się poddało i pewnego dnia dostałem telefon, jak to się mówi, z centrali.
To kiedy to było i co powiedzieli?
Było to dziewiątego kwietnia. Podjęli decyzję, że w związku z trudnościami w realizacji naprawy gwarancyjnej, a właściwie całej tej kampanii przywoławczej, producent motocykli, czyli Kawasaki, podjął decyzję, że wymieni mi motocykl na całkowicie nowy egzemplarz. Z tego, co się potem dowiedziałem w Chorzowie, nigdy wcześniej jeszcze nie przerabiali takiej akcji, a zatem Kawasaki Chorzów, podejrzewam, że również całe Kawasaki Polska, nigdy wcześniej nie miało akcji wymiana motocykla na nowy.
Ucieszyłeś się z tego?
Byłem bardzo mocno zakłopotany. Z jednej strony na tamtym egzemplarzu przejechałem ponad dwa tysiące kilometrów, więc niejako był już troszkę rozjeżdżony. Z drugiej zaś strony był to pierwszy zarejestrowany w Polsce motocykl hybrydowy marki Kawasaki. Więc wymieniając mi na nowy, utraciłem ten pierwszy. Już teraz nie mogę powiedzieć, patrzcie, oto pierwszy zarejestrowany motocykl hybrydowy w Polsce.
To jakie były plusy wymiany na nowy sprzęt?
Wiesz, na początku myślałem, że skoro dostanę nowy egzemplarz, to będzie również młodszy, że będzie to rocznik dwa tysiące dwudziesty piąty. No skoro decyzja była dziewiątego kwietnia, skoro wymieniamy klientowi na nowy, no to okej, to niech on będzie również rocznikowo młodszy. Ale nie! Ten egzemplarz, który stoi za nami, ten wymieniony, ten nowy, jest wyprodukowany dokładnie tego samego dnia, w którym był wyprodukowany tamten egzemplarz, a zatem też dwa tysiące dwudziesty czwarty rocznik. Więc tak naprawdę zyskałem tylko to, że mam dwukilometrowy przebieg. Co to oznacza? Że znowu muszę go docierać. Pierwsze tysiąc kilometrów trzeba jeździć ostrożnie, e, niezbyt przekraczać obroty. Tam jest wypisane w instrukcji, ile obrotów, na początku maksymalnie cztery tysiące, potem sześć tysięcy obrotów. Tamten był już dotarty, już można było jeździć bez ograniczeń, a tu znowu przez pierwszy tysiąc kilometrów będę musiał się ograniczać.
Pamiętam, że bardzo denerwowałeś się z tej sytuacji.
Tak, bo sprawa się przeciągała. Nieraz można by powiedzieć, że o, motocykl się zepsuł i producent wymienił komuś motocykl na nowy. Ale szczerze mówiąc, nie życzę nikomu takiej akcji. Ten egzemplarz odebrałem drugiego sierpnia, czyli zwróćmy uwagę, początkiem lutego odstawiłem tamten egzemplarz, przesiedział u nich prawie miesiąc, początkiem marca oddali mi, żebym nim pojeździł, żeby naładowały się akumulatory trakcyjne, po czym od trzynastego marca już tamtego egzemplarza nie widziałem, a ten odebrałem drugiego sierpnia. Dlaczego? Trudno powiedzieć.
Nie wiadomo, dlaczego Kawasaki nie, nie podjęło decyzji, że dają mi którykolwiek, który znajduje się w Polsce, że, przy, że sprawdzą sobie salony i o, na przykład w tym a tym salonie jest Ninja hybrydowa, gotowa do sprzedaży, no to ją od razu weźmiemy i damy klientowi. Ten egzemplarz mi ściągali nawet nie wiem skąd, ale tyle czasu to trwało. Więc może to niby tak fajnie wygląda, że o, wymienili motocykl na nowy, ale ile trzeba było się nadenerwować, ile naprosić, ile naupominać się o swoje, to tylko ja właściwie wiem. Ty też, Kasiu, oczywiście, bo cały czas byłaś przy mnie przy tym i wiesz, jak to się ciągnęło, ale to, co ja przeżyłem wewnątrz, zostaje tylko u mnie. Dlatego chyba jednak wolałbym nie przechodzić jeszcze raz tej całej procedury. W całej tej sprawie jeszcze była jedna dodatkowa trudność. Ten motocykl, jak i tamten poprzedni, który został wymieniony na ten egzemplarz, jest przedmiotem leasingu. Nie jestem jego formalnym właścicielem, tylko, jak to się mówi, wziąłem ten sprzęt w leasing, a zatem jestem korzystającym. Właścicielem jest firma leasingowa. I to była kolejna trudność, gdyż tak naprawdę cała ta procedura wymiany to nie była tylko rozmowa pomiędzy Kawasaki a mną, a trójstronna rozmowa pomiędzy Kawasaki, moim leasingodawcą oraz mną. Każdy z tych stron musiał coś tak naprawdę zrobić w tej sprawie. Musiał na przykład wyrazić zgodę. I tutaj to była dodatkowa trudność, jak całą tą sprawę ugryźć. Być może, gdyby to nie był przedmiot leasingu, tylko ten motocykl byłby całkowicie mój, to być może udałoby się tą sprawę przyspieszyć o jakiś tydzień czy dwa. Ale jednak mimo wszystko tydzień czy dwa w porównaniu do prawie pół roku to nie jest zbyt duża różnica.
Ostatecznie nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Motocykl jest, można jeździć i sezon się jeszcze nie skończył.
W sumie masz rację. Rzeczywiście jeszcze mamy kilka miesięcy ładnej pogody, być może do września, może do października. Może uda nam się jeszcze nagrać, jak pracuje automatyczna skrzynia biegów. W tym egzemplarzu to oprogramowanie jest już naprawione. E, może się również uda pokazać, jak pracuje to dodatkowe przyspieszenie, czyli e-boost, czyli w momencie, kiedy jedziemy na silniku spalinowym, robimy jeszcze takiego dodatkowego kopa przy użyciu silnika elektrycznego. Wszystko jeszcze jest przed nami, może się uda.
Dziękujemy, hejo! I co, podstawiłeś sobie ten motocykl?
Im, nie sobie. Jeszcze raz, klaśnij sobie i akcja.
Dobra. To kiedy to było i co powiedzieli?
Było to, może ja schowam tą kartkę, co?